Siema widzowie, dzisiaj mamy sklepik dwudziestego szóstego lutego, sobota. Mamy powrót Aury. Hmm. Męski skin Aury. Tutaj mam kilo plecak. Kolejny plecak. Tutaj mam taki skinów. A jeszcze plecak do niego. I kilów. Jeszcze taki. Lotnia. Jeszcze taka. W ogóle tutaj, aha, tutaj patrzcie, jest Scar nadal. Tego nie zauważyłem. I też coś takiego. No i tu mamy takiego skinka. No, git. Tu mamy tego takiego męskiego. Nie ma styli. Taki plecak. Jeszcze taki styl. Kilof. Skin. Taki plecak. Jeszcze taki styl. I jeszcze ten skin ma taki styl. I teraz taka żeńska wersja tego. Tak samo. Nie, ona nie ma styli. A ma, dobra, ona ma też taki czerwony. Taki kilof. I lotnia. I tyle. Oferty dnia. No to tutaj taki skinek. Jonesy. Varitionco. Nie, nie wiem, jak to się czyta, ale coś takiego kojarzycie. Ty, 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 pa, pa. Coś takiego. O kurczę, chyba taniec fajny. Elektryczny swing. Nie, no, mi się podoba ogólnie. W sumie no, chyba na swoim głównym sobie kupię. Ósmy ki kitów kity uku ti tik kowy kowy, Boże, nie wiem. To tragedia te nazwy. Tak to wygląda. Skórka nie jest zła. Mój idol. No to coś takiego. I tutaj mamy nadal tę ofertę. Mogę wam jeszcze raz pokazać. Tak wygląda.
I jeszcze taki styl będzie miała. Mamy nadal ten zestaw. Mamy, mamy ten, no, tych bohaterów. Tutaj tak samo. Marvel. Też Marvel. Enchanter. D C. D C. D C. D C. Horizon. Oferty i zestawy specjalne. No to tak. I to tyle. Już niedługo będą kończyć się mi ferie, to już tak mniej będzie odcinków z tych sklepów. No to wiecie, no trzeba się wyspać. Teraz jeszcze mogę korzystać. To, to, to tyle. To jeszcze będzie dzisiaj odcinek, znaczy to będzie sobota. Teraz nagrywam i jeszcze jutro będzie i poniedziałek już nie będzie, bo to nauka będzie. Niestety. Dobra, to się żegnam, widzowie. Pa.